Okej, więc witajcie, ja jestem Kuba, a to jest kolejny odcinek WWE Backstage, dzisiaj 217. Podsumujemy sobie bardzo szybko galę SmackDown Live, kolejną na drodze do Backlash Pay-Per-View. Atmosfera została podgrzana i dużo się na niej wyjaśniło. Okej, po pierwsze, tydzień temu na, jak się to nazywa? Talking Smack czy jakoś tak. To są, wiadomo, zaplecza podsumowanie wszystkich wydarzeń niebieskiej tygodniówki. Tam Daniel Bryan, czyli generalny menadżer SmackDown, oraz Renee Young postanowili, no, porozmawiać sobie trochę o tym wszystkim. Miz tam wtargnął i powiedział kilka słów, po prostu wygłosił tak mocne promo, że to musicie wysłuchać, to musicie obejrzeć. O ile twierdziłem, że w ostatnich kilku miesiącach Miz jako mistrz interkontynentalny jest nudny i jest głupotą trzymanie w dalszym ciągu tego tytułu przy tym zawodniku, ale wiecie co? Kiedy on jest mistrzem, niby nie zachwyca, ale Miz to, co zrobił tydzień temu na SmackDown, było po prostu genialne. Daniel Bryan odszedł, bo nie miał w ogóle, jakby to tak powiedzieć, sił tego słuchać. Po prostu Miz na mikrofonie zniszczył Daniela Bryana. Panowie, którzy walczyli w walce wieczoru WrestleMania 27 i 30, no Miz 27, 30, Bryan oczywiście, teraz pokazali, na co ich stać. I Miz po tym, jak cały świat, internetowy świat wrestlingu bardzo dobrze odebrał te jego promo, które najprawdopodobniej troszeczkę wyszło poza skrypt, no jednak, kurde, otworzył galę i powiedział, no nieco mniej i trochę gorzej, ale również widać, że Miz, kurde, rozgadał się w ostatnim czasie i nie ukrywam, mi się to naprawdę bardzo podoba. Więc otworzył galę, od razu było intro i The Miz wchodzi, nawet komentatorzy nie zdążyli się dobrze przywitać, a on już idzie, nie czekał na to, aż zacznie grać jego muzyka, szybko wtargnął do ringu, mówił, że przywrócił prestiż mistrzostwu interkontynentalnemu, chwalił się ogólnie, że walczył w walce wieczoru WrestleMania, gdzie pokonał Johna Cenę, że jest jedną z największych gwiazd, wiadomo, kina w WWE i tak dalej. Ale po chwili przerwał mu Dolph Ziggler i to był segment, który naprawdę mi się spodobał. Mianowicie Ziggler również powiedział Mizowi to, co o nim myśli. W końcu wielokrotnie też Ziggler udowadniał nad nim wyższość. No i co? Miał być brawl, obaj panowie byli gotowi do walki, rozebrali się tak do połowy, żeby walczyć w ringu, ale niestety do ich walki nie doszło. Ich walka odbędzie się na gali Backlash o mistrzostwo interkontynentalne. Oficjalnie zostało to ogłoszone. The Miz kontra Dolph Ziggler. I tym samym pytanie brzmi, kto wygra? No Miz, jak <laughs> dla mnie, genialnie, po prostu tydzień temu zjechał Bryana, no to było mistrzowskie. Oglądałem to chyba z 10 razy i w dalszym ciągu mogę oglądać. Miz powiedział prawdę, W swoim niecodziennym stylu brawo WWE za to, po prostu wielkie brawa. Jak tak dalej Miz będzie się spisywał, to na pewno tego tytułu szybko nie straci. Dobra, walka kolejna, mianowicie ćwierćfinał Hype Bros kontra Vaudevillains. Zack Ryder oraz jego rywal, jak on się nazywał? Poczekajcie, Mojo Rawley, jakoś tak, nie chcę tego źle wymawiać. Hype Bros wygrali, oczywiście Simon Gotch oraz Aiden English przegrali i to oni będą w półfinale. Kolejna walka ćwierćfinałowa, ostatnia z czterech, odbędzie się już później. No, odbyła się już później i tyle. Okej, następnie AJ Styles spotkał na zapleczu kogo? Apollo Crewsa. Wiadome było, że za chwilę dojdzie do ich walki. Styles z opaską Johna Ceny na głowie wszedł do ringu i chwalił się, że ponownie go pokonał. To jest trochę wkurzające, nie ukrywam, ale przede wszystkim po chwili wyszedł Apollo Crews i powiedział, że tam Shane McMahon z Danielem Bryanem, albo jeden z nich ustalił, że już za chwilę odbędzie się walka Apollo Crews kontra właśnie AJ Styles. Chyba Apollo był tym podjarany, ponieważ nie ukrywam, że jego głos trochę się wahał. I tym samym do tej walki doszło. AJ Styles oczywiście wygrał, co tu dużo mówić, na Apollo Crewsa również przyjdzie czas. Kolejny segment, Bray Wyatt oraz Randy Orton w jednym ringu. Również ta dwójka walczy ze sobą na Backlash, co zostało potwierdzone. Bray Wyatt niespodziewanie według mnie w tym pojedynku pokazał się, znaczy co ja też mówię w jakim pojedynku, w tym segmencie pokazał się z klasycznej strony, ale zaskoczyło mnie to, że jak Wyatt mówił, że wiadomo, w Viperville zapadnie mrok i tak dalej, to Randy Orton, co najważniejsze, wtedy wyszedł, doszło do konfrontacji, Orton chciał walczyć, miał być brawl, wszedł do ringu, Wyatt zniknął i były reklamy, kurde, co się wtedy stało? Kompletnie tego nie zrozumiałem, tak jak fani, którzy byli trochę zdziwieni, ich reakcja była what? To tyle? Nic? Koniec? No trochę wyszło to naprawdę dziwnie. Mogło to WWE lepiej rozplanować od dłuższego czasu, naprawdę już od dawna liczyłem na rywalizację Wyatta z Ortonem, teraz ich feud w końcu brawo, dojdzie do skutku. Kolejny tag team mecz na gali, Natalia oraz Alexa Bliss, czyli divy heelowe kontra kobiety face'owe Naomi oraz Becky Lynch. Oczywiście Natalia i Alexa wygrały, a w dalszym ciągu pomiędzy Nikki Bellą, ostatnio powracającą po kontuzji karku, oraz Carmellą zaczyna naprawdę dziać się dużo, ale czy dobrych rzeczy? No nie wiem, ponownie w barykadę wcisnęła Carmella Nikki i tym samym pewnie zawalczą w jakimś kick-offie albo w głównym show na Backlash. No przekonamy się, co z tego wyniknie. Ich rywalizacja ostro się rozpoczęła i być może nawet ostro się zakończy.
Kolejny tag team match. The Headbangers, czyli zawodnicy, którzy... Nie, stop, The Headbangers. Nie wiem, co ja powiedziałem przed chwilą, ale chyba wydawało mi się, że źle to powiedziałem. Legendarny stary tag team, który w latach 90. pokazywał, na co ich stać, no nie dostał zbyt dobrej reakcji, ponieważ nawet walkę przegrali z Rhino i Heathem Slaterem, czyli tag teamem niecodziennym, którzy awansują do półfinału właśnie turnieju, który ma na celu wyłonić pierwszych mistrzów tag teamowych na niebieskiej tygodniówce. Okej, Headbangersi przegrali tą walkę. Niestety nie dostali, jak już wcześniej wspomniałem, zbyt dobrej reakcji, co oczywiście było spowodowane tym, że zbyt dużo osób ich nie znało. Ja też tak nie za bardzo ich kojarzę, ale te malowidła na ich twarzy, nawet coś mi tam świta. No nic, Rhino i Slater wygrali. Czy powrócą na dłużej, czy może nie? No przekonamy się, ale ich powrót był taki, szczerze mówiąc, taki zwykły. Ani to szału nie było, ani nie było nudy. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy chciałbym ich oglądać co tydzień na SmackDown, to zależy, jacy są na mikrofonie, bo z tego, co kojarzę, bardzo ciekawie się spisywali. Dobra, main event, walka wieczoru, Baron Corbin kontra WWE World Champion i jednocześnie rywal AJ Stylesa na gali Backlash, czyli Dean Ambrose. Nie ukrywam, że fajny pomysł na walkę. Baron Corbin już widać, że w ostatnich naprawdę tygodniach, po tym jak atakował Kalisto, trochę w górę poszedł. Myślę, że Baron Corbin powinien za niedługo stać się jedną z głównych postaci na SmackDown. Znaczy, no wiadomo, no to nie może się stać w szybkim tempie. Nie może od razu dorównywać Cenie takiemu AJ Stylesowi, który osiągnął sukces poza WWE na scenie niezależnej, czy też Randy Ortonowi. Po prostu liczę na to, że za niedługo z Barona Corbina coś wyjdzie. I nie twierdzą, że jest to drewniany zawodnik. No nie trudno się nie zgodzić, tylko że... Znaczy trudno się nie zgodzić, lecz no ja akurat lubię jego walki i ten zawodnik nie przeszkadza mi jakoś w rosterze. Okej, jest, bo jest, a ja lubię oglądać jego End of Days. Okej, sama walka była taka średnia. AJ Styles zasiadł przy stole komentatorskim. I niestety, ale fatalnie się ten pojedynek zakończył. Mianowicie Styles chciał zaatakować Ambrose'a, a zaatakował Barona Corbina. Doszło do dyskwalifikacji, Dirty Deeds w ringu, następnie wykonał Ambrose na Corbinie, dokończył niedokończone sprawy, za jego plecami pojawił się Styles, który chciał wykonać swoją akcję kończącą, finisher. Czy to będzie to, czy to będzie to, czy to będzie Phenomenal Forearm? Nie ma opcji, lipa.
No nadział się po prostu swoimi klejnotami na trzecią linę AJ Styles i co tutaj dużo mówić, Dean Ambrose udowodnił nad nim swoją wyższość. No Drew McIntyre na 26. WrestleMania poleciał z drabiny na liny i tak tego nie sprzedał. Ale Styles, no widać, że go to zabolało. No trudno, jakby nie patrzeć, pokazał Dean Ambrose, że nie będzie patyczkował się ze swoimi rywalami. Później jeszcze wziął jego rękę, uścisnął dłoń, brawo, to było mistrzowskie. Publiczność się zaśmiała i tak się SmackDown zakończyło. Będę za AJ Stylesem na gali Backlash, choć nie ukrywam, że jest to bardzo trudna decyzja, ponieważ Dean Ambrose jest naprawdę dobrym mistrzem i przede wszystkim fani go lubią, ale kto wygra na gali Backlash? Przekonamy się. Na ile ja oceniam SmackDown? No w skali od 1 do 10, 7 mogę dać. Nie było szału, trudno, John Cena się nie pojawił. Obecnie najprawdopodobniej, tak jak mówią plotki, nie pojawi się przez kilka miesięcy. Miał rywalizować teraz na SmackDown Samoa Joe, który miał z NXT przyjść do głównego rosteru. Niestety plany zostały porzucone na dalszą przyszłość i tak się nie stało. John Cena najprawdopodobniej już do końca roku się może nawet nie pojawić. Jest to oczywiście spowodowane tym nagrywaniem reality show, które on prowadzi. No trudno, jakby nie było Johna Ceny, kiedy nie ma go na SmackDown, kogoś jednak brakuje. Co zrobić? Ceny nie było przez 5 miesięcy w WWE w 2016 roku, a ponadto John Cena teraz ma zniknąć na kolejne 4 miesiące. No świetnie, 9 miesięcy bez Ceny, ale to widać, że Cena już nie chce się walczyć. To po prostu widać, że on wypalił się jako wrestler i że teraz wiek robi swoje i potrzebuje trochę jednak więcej wolnego. Widać, że John Cena już nie ma takiego zapału do wrestlingu, co kiedyś, co choćby 3 lata temu. Co zrobić? To jest wrestling, nie trwa on wiecznie. Do usłyszenia, piszcie w komentarzach, co sądzicie o gali SmackDown i tym samym czekamy na kolejne epizody. A po NXT myślę, że również będzie WWE Backstage z gościem specjalnym, jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, bo myślę, że wyjdzie to dosyć fajnie, ale więcej informacji w najbliższym czasie. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!